Witajcie! Ja jestem Wirku. Y, to jest y, siódmy odcinek, czy tam szósty, z Minecraftem Solo. I teraz w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem. Wszedłem na mój save i okazało się, że w ogóle jestem w jakimś dziwnym miejscu. Ja naprawdę tego nie zrobiłem celowo ani coś, ale... Dobra, ale już musimy już tak grać. Przecież inaczej nie będziemy grać. Ale kurde, coś się w ogóle stało. Ja wchodzę na save, okazało się, że y, ja mam jakieś dziwne te rzeczy. W ogóle nie mam żadnego, żadnej rzeczy przy, przy sobie. I w ogóle nie mam już modów. Nie wiem jakim cudem, ale nie mam już modów. Ale w ogóle witajcie, witajcie jeszcze raz. Ja jestem Wirku, dokładnie. Naprawdę trochę mi smutno, bo mieliśmy taki ładny save, mieliśmy tam tak dużo rzeczy. Ale trudno, zaczniemy wszystko od nowa i będzie dobrze. Dobra, więc zaczynajmy nasz nowy początek nowego survivalu. Mm. Oczywiście mm, zapomniałem wam powiedzieć, że ostatnio już nie mam lagów, nie mam już y, żadnych z tych rzeczy. Mogę już sobie spokojnie grać. No i jest czadowo. Dobra, co zrobimy? Dum, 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 dum. Okej. Teraz tak, nasz plan to na początku zbudować już malutki domek. To ładny teren. Dobra. Więc tu damy stół rzemieślniczy. Musimy taką fajną ścianę zbudować. Tako i tako. Okej. Zaczynaj. Tutaj zbudujemy sobie taką jakby już pierwszą ścianę. Okej. A więc ja już tutaj zbuduję ścianę i tak dalej i przejdę po krótkim cięciu. Papa. A więc ja już zbudowałem mniejszą część wszystkich ścian, które będą. Po prostu nie mogę jakoś tak tych cięć robić. Okay.
I w ogóle tak, jeszcze chciałam wam podać kilka bardzo ważnych informacji, ponieważ y, pierwszą rzeczą, która jest, mm, proszę was, żebyście napisali mi, jak zmienić y, nowego skina. Znaczy, Jezu, jakim, nie, pewnie sobie teraz jakoś dziwnie to skojarzyliście, że pewnie skinów nie wiem zmieniać. Mm, to źle sobie skojarzyliście. Ja skiny umiem zmieniać, ale jakimś cudem nie mogę robić tych, y, nie mogę robić tak, że w takim sensie, że po prostu tego skina zmieniam, ale tak naprawdę cały czas go mam. I bo normalnie mam już nowego skina, już mam go na, na folderze, ale coś mi nie wypala. Nie wiem dlaczego już tak jest. Ja wrócę po krótkim cięciu. Witajcie, witajcie. Po krótkim cięciu musiałem Troi zero jeden zero jeden otworzyć y, drzwi od mojego domu, ponieważ do mnie przyszedł. I na tym kończymy nasz nowo rozpoczęty survival. Ja się z wami żegnam. Dobranoc, no i cześć.